Na dzisiejszej uroczystości zorganizowanej z okazji Złotych Godów. Witam również gospodarza naszej gminy, burmistrza miasta Trzebini, pana Jarosława Koczuka. Jednak najserdeczniej witam dostojnych jubilatów, którzy tak licznie przybyli na dzisiejszą uroczystość. Są również z nami pary, które w tym roku również obchodzą wyjątkową uroczystość. Swoje diamentowe, żelazne oraz kamienne gody. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć oraz siedemdziesiąt mam tutaj jedną parę. Z tej okazji
Jeżeli będzie znacząco cicho, to proszę o podniesienie ręki i wtedy się będę wspomagał tym oto sprzętem. Nie jestem zwolennikiem ani miłośnikiem korzystania z tego typu rozwiązań, bo wolę bezpośrednio z Państwem. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam. Dzień dobry Państwu. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia i przybycie na dzisiejszy jakże zacny i ważny jubileusz w Państwa życiu. Dzisiaj również towarzyszą temu wydarzeniu osoby, które na co dzień z Wami dzielą zarówno te dobre, piękne chwile, ale i również te trudniejsze momenty, które też się niestety pojawiają. Drodzy Państwo, znajdujemy się w naszym pięknym, nowym obiekcie, który stanowi też
można w sumie zwrócić się ku sobie, podać sobie prawe dłonie, jak na ślubie to było. <laughs> Oczywiście kto może. Poprosiłabym najpierw pierwszych panów, dobrze, o powtórzenie. W sumie na ślubie też panowie pierwsi mówią. <laughs> Dziękuję Ci, żono, że nasze małżeństwo jest zgodne, szczęśliwe i trwałe. Troszkę cicho było. Panie pokażą, że można głośniej. Dziękuję Ci, mężu, że nasze małżeństwo jest zgodne, szczęśliwe i trwałe. Brawo.
Żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.